Bo tu jestem naga, ale... Ta właściciel Camry drugiej generacji <laughs> z osiemdziesiątego dziewiątego roku. W dzisiejszym odcinku Lucinska Shows dowiecie się, ile kosztowała Toyota Camry w osiemdziesiątym dziewiątym roku i gdzie można było ją kupić. Ile pali nowa Toyota Camry i czy będzie dostępna wersja w kombi.
I better tell you before you get close. I'm a special case, I'm not like the other ones. There is a reason why I'm still alone.
Jest rok osiemdziesiąty dziewiąty. W Polsce zniesiono kartki na benzynę i talony na samochody. No, niestety tak kiedyś wyglądała rzeczywistość w Polsce. Średnia płaca wynosiła sto siedem tysięcy złotych. George W. Bush w osiemdziesiątym dziewiątym został prezydentem Stanów Zjednoczonych, a do sprzedaży trafił Game Boy. A dla mnie rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty kojarzy się tylko i wyłącznie z Toyotą Camry, bo właśnie ten samochód pojawił się u nas na podwórku, który został zakupiony w Peweksie za dziesięć tysięcy dolarów. Ale powiem Wam, że to był taki trochę goły samochód, bo tak, szyby były na korbki, nie było centralnego zamka, no ale z takich bajerów no to mieliśmy elektroniczny zegarek i wspomaganie kierownicy. E, silnik dwalitrowy, dwulitrowy, turbodoładowany, poniżej stu koni. No tata na ten samochód chuchał i dmuchał, jeździł tylko nim od kwietnia do października. Mi zawsze Toyota Camry kojarzyła się z wyjazdami nad morze. Słuchajcie, ten samochód nie miał praktycznie żadnej awarii, tylko jedną. E, był z nami przez jedenaście lat, a akumulator, sam akumulator wytrzymał osiem lat. No Toyota Camry to jest po prostu moje dzieciństwo. I teraz, trzydzieści sześć lat później, historia zatacza koło i staje przy Toyocie Camry. Żeby nie być gołosłownym, znalazłam zdjęcie z Toyotą Camry z rodzinnego albumu. Niestety tylko jedno, ale jest. Powinno być trochę ocenzurowane, ponieważ jestem na nim naga, ale no powiedzmy, że mogę Wam pokazać. Jest samochód, jest. Ta Toyota Camry, którą my mieliśmy, to była druga generacja, a ta, która stoi obok mnie, to dziewiąta. A co się działo w tak zwanym międzyczasie? No na przykład trzecia generacja Toyoty była dosyć popularna w Polsce. Czasami można było spotkać się na ulicach i to jest ta wersja, która w kombi miała dwie wycieraczki z tyłu. Czwarta generacja potwierdziła swoją niezawodność i miała siedem lat gwarancji na układ napędowy. Kolejne cztery zrobiły furorę w U S A. W szóstej wprowadzono napęd hybrydowy, a do Polski Camry wróciła dopiero w dwa tysiące dziewiętnastym roku z ósmą generacją, która była zbudowana na nowej platformie Toyota New Global Architecture, czyli T N G A.
Co tu dużo mówić, moi drodzy, rynek limuzyn się kurczy. Wszyscy chcą suwy, crossovery, suwy coupé, miejskie crossovery, a Toyota Camry jest jednym z nielicznych przykładów na to, że ludzie cały czas chcą kupować właśnie takie limuzyny. Dla przykładu, od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku sprzedano na całym świecie dwadzieścia jeden milionów egzemplarzy właśnie Toyoty Camry, a w U S A od dwudziestu dwóch lat jest to najchętniej kupowany samochód osobowy w Stanach Zjednoczonych. A w Polsce po prezentacji tego modelu, e, zostało zamówionych ponad dwa tysiące egzemplarzy właśnie tego samochodu. Więc teraz sprawdźmy, dlaczego klienci chcą kupować Camry. No zobaczcie, jak ten samochód się w ogóle prezentuje, bo względem poprzednika to nie jest zmiana, to jest cała transformacja, przeistoczenie, to jest w ogóle wejście w nową erę. To przyjrzyjmy się z bliska, jak to auto się prezentuje. Tu duże wloty powietrza, tu mamy też wloty powietrza i tu z boku też one są prawdziwe. Tu mamy halogeny, światła przeciwmgielne, bardzo fajnie wkomponowane. Mm, Ta maska cała opada tak w dół. Mamy duży emblemat Toyoty, już bez tego, e, niebieskiego akcentu. No i światła. Patrzcie, światła w takie C, które nawiązują, bardzo są podobne w Toyocie C H R albo w nowym Priusie. A ja się trochę tak pokuszę o takie stwierdzenie i tu Toyota mnie chyba pokocha za to, bo te światła przypominają mi trochę Ferrari Purosangue. No nie wiem, co o tym myślicie, dajcie znać w komentarzach, bo może macie jakieś inne skojarzenia. O, z boku linia limuzyny szefa. Zobaczcie, tu jest taki ładny akcent, taka linia w kształcie takiej łezki, bardzo ładnie to wygląda. No i tu opadające nadwozie, e, do tyłu. Z tyłu też jest nowocześnie, nowoczesna stylistyka. Mamy duży napis Camry, mamy duży emblemat i też w tym miejscu oczywiście napisane, pokazane, że to jest hybryda nowej generacji. No i te lampy, które też tu się układają w literę C. Naprawdę bardzo ładnie, nowocześnie, taka trochę limuzyna z takim sportowym zacięciem. A skoro jestem z tyłu, to klasycznie sprawdzamy bagażnik. Można go otworzyć albo tu przyciskiem, albo z kluczyka. pięćset dwadzieścia cztery litry pojemności, tyle się zmieści. Mamy tu wysoki próg załadunku. Tu mam taką specjalną, o, siateczkę, gdzie mamy dwie komory, możemy sobie coś, e, coś schować. Ale pokażę Wam jeszcze ciekawszą opcję, znaczy opcję, co tu się znajduje, bo to jest akurat ciekawostka, moi drodzy. Tu mamy taką specjalną matę, która pomaga utrzymać, e, nasz samochód, bagażnik w czystości, ale podnoszę tą matę, tu podnoszę to i zobaczcie, co tu się kryje.
No to mamy podnośnik. A dlaczego jest podnośnik? Bo tu mamy koło zapasowe. Tak, tak, moi drodzy. Taka ciekawostka, no to już jest rzadkość, ale to, co przeczytałam, słuchajcie, to również zamiast tego koła zapasowego możemy tu zmieścić butlę gazową. Czyli to oznacza, że ten samochód jest dobrą opcją na przykład dla taksówkarzy. Ha, można mieć taką ładną limuzynę na gaz? Można <laughs> jeździć jeszcze taniej i oszczędniej. Jeśli chodzi o napęd, to Toyota wie, co jest dla nas dobre i zadecydowała za nas, bo tak naprawdę mamy do wyboru tylko jeden silnik. Ale jaki silnik? Hybryda piątej generacji, najnowsza, dwa i pół litra, cztery cylindry, dwieście trzydzieści koni mechanicznych i dwieście dwadzieścia jeden niutonometrów momentu obrotowego. I od zera do setki rozpędzimy się w siedem i dwie sekundy. To zamykamy maskę. A i co jeszcze ważnego, są amortyzatory, moi drodzy. Mała rzecz, a cieszy. Ale może zróbmy mały quiz. Jak myślicie, ile pali taka ponad pięciometrowa limuzyna? Ha, odpowiedź A, poniżej pięciu litrów. Odpowiedź B, pięć i pół litra. Odpowiedź C, siedem litrów. Dajcie znać w komentarzach właśnie teraz, a odpowiedź poznacie pod koniec tego filmu, także zostańcie ze mną. Moi drodzy, zapraszam Was na tyły tej limuzyny. Zobaczcie, ile tu jest miejsca. I tu przed nogami, i nad głową. No naprawdę jest tego miejsca bardzo, bardzo dużo. Tu na przykład w fotelach przed nami mamy takie kieszonki, możemy sobie coś tu schować. W tym miejscu mamy dwa podłączenia U S B C. Bardzo fajnie, możemy ładować swój telefon, swoje urządzenie. Pyk. Ale co więcej, patrzcie, co tu się dzieje. Możemy sobie wyciągnąć podłokietnik i jechać bardzo wygodnie. Ale kolejna rzecz, tu mamy miejsce na przykład na nasze narty albo na jakieś długie sprzęty, które musimy przewieźć. Można? Można. Pyk. Co więcej, tu naciskamy i otwiera się miejsce, możemy wstawić nasze kubeczki z piciem. Kolejna rzecz, naciskamy tu ten, e, przełącznik i zobaczcie, co się tu, e, pokazuje. Wyświetlacz, taki mały ekran i tu możemy na przykład regulować swoimi tu oparciami. Proszę bardzo. O, teraz widać, jak się oparcie reguluje, trochę się tu chowa i teraz w drugą stronę, o, wraca. Więc naprawdę bardzo fajnie. Możemy też podgrzać nasz fotel, możemy sterować radiem, możemy sterować temperaturą, możemy też tu z tyłu mieć specja-, specjalną kotarkę, która nadaje nam, e, więcej prywatności. Tak samo jak i tu boczna roleta, kotarka. Tak to można podróżować. Ja tu biorę, o, swoją kawkę zakrywam, żeby nie było widać, jaka to marka.
Piję łyczek kawki i panie kierowco, jedziemy, jedziemy. Tak to można podróżować. Się zapiąć trzeba oczywiście i podróżujemy. Jesteśmy we wnętrzu od strony kierowcy. Ja może zdejmę okulary, żeby lepszy mieć z Wami kontakt wzrokowy, bo jednak co oczy, to oczy. No i teraz, moi drodzy, popatrzcie, tu wnętrze wygląda, no to jest po prostu wszystko nowe. Jest od nowa narysowana deska rozdzielcza. Mamy nową kierownicę, mnóstwo przycisków na kierownicy. Możemy sterować radiem, możemy ustawić tempomat, możemy odbierać telefon, tu sterować tym ekranem przed kierowcą. Tu jak naciśniemy, zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widoczne teraz. Również tryby jazdy, jak będziemy zmieniać, to zobaczcie też, to będzie tu widoczne. Centralny ekran, dwanaście cali ponad, nowoczesny, nowy system rozrywki. Tu mamy oczywiście Apple CarPlay, mamy też Android bezprzewodowo i po podłączeniu do kabla, ponieważ tu na dole też mamy um, złącze U S B C i, a no są trzy U S B C widzę. Czyli bardzo fajnie, bo trzy urządzenia możemy jednocześnie ładować, ale też mamy ładowarkę indukcyjną. Ale wracając jeszcze tu do ekranu, bo to jest bardzo ważne, żeby powiedzieć, że zobaczcie, co tu się dzieje pod tym ekranem. Mamy fizyczne przyciski do klimatyzacji, do podgrzewania foteli, do wentylacji foteli, do temperatury. Bardzo, bardzo mnie to cieszy, że możemy to sobie zmieniać, tak samo jak i pokrętło od głośności, od radia też tu wystaje na naszym ekranie, który jest jakby tu wkomponowany przepięknie w tą deskę rozdzielczą. Zobaczcie, to jest to piano black. No ja fanką nie jestem. Myślę, że większość ludzi chyba też nie, bo to się po prostu kurzy. No i mamy też tu zupełnie nowy tunel środkowy. On, muszę przyznać, że bardzo mocno przypomina mi mm, wnętrze Lexusa, bo tu w tym miejscu jest też w N X-ie ostatnio testowanym na przykład też ładowarka indukcyjna. Tu była taka S-ka co prawda, a tu mamy też takie, takie załamania na przykład w tym miejscu. Tu mamy ten tunel środkowy, mamy dwa miejsca na, na picie, mamy też ładny, zgrabny, ładną dźwignię do zmiany biegów i pod tą dźwignią mamy właśnie przyciski do trybów jazdy. No cóż tu więcej powiedzieć? A, może o y, lusterku, które oczywiście może być klasyczne, ale też możemy sprawić, że to będzie podgląd z kamery, która jest umieszczona nad y, bagażnikiem. Tam nie wiem, czy, czy było widoczne, ale mamy ten obraz i on jest bardzo przejrzysty i pomocny, szczególnie na przykład jak jest brzydka pogoda albo w nocy. Lepiej po prostu się widzi. To chyba myślę, że jest czas na jazdę. Chodźcie sobie trochę pojeździmy.
To ruszamy, moi drodzy, w drogę. Trzeba sprawdzić, jak samochód zachowuje się podczas jazdy. Właśnie drzwi zostały zaryglowane, pasy zapięte i jedziemy. Pierwsze co, to powiem Wam, że przesiadłam się do tego auta z suwa i czuję dosyć dużą różnicę, bo w tym samochodzie siedzi się nisko, bardzo nisko. Ale pierwsze co, no to od razu czuję, że jest po prostu wygodnie. I dobra pozycja za kierownicą. Też jest bardzo dobra widoczność. I też co mówiłam, wspominałam o tym lusterku, które ja zdecydowanie lubię, jak jest. Nawet sobie włączę, o, jak jest jednak widoczna kamera. Nie wiem, czy wiecie, ale Toyotę Camry możecie na Starym Kontynencie kupić tylko na rynku polskim, czeskim i węgierskim. Nie znajdziecie Toyoty Camry ani na rynku włoskim, hiszpańskim czy niemieckim. Dlaczego tak jest? Nie wiem. Ale to, co wiem, to to, że wszystkie Toyota Camry, które odbieramy w Polsce, są produkowane na rynku japońskim. Moi drodzy, spalanie, bo zadałam Wam pytanie, taki mały quiz mieliśmy, ile spala ta limuzyna Toyota Camry? No i była odpowiedź A poniżej pięciu litrów, odpowiedź B pięć i pół litra, odpowiedź C siedem litrów. Więc tam, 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 tam cztery i cztery litra, moi drodzy, na sto kilometrów. Przy temperaturze plus dziesięć stopni. Jak się jechało?
Nie, bardzo miło.
Tak?
Tak, przede wszystkim y, serwo kierownicy jest znacznie skuteczniejsze niż w tamtej. W tamtej było za słabe.
Mhm.
Więcej jest miejsca na prawą nogę.
Mhm.
Tutaj się szczególnie łydka, łydka w zasadzie tu bliżej kolana się nie obija. Tam pamiętam, że w dłuższej jeździe noga bolała.
Mhm.
Jest dobrze umieszczony pedał gazu. Nie trzeba nogi za bardzo zadzierać, stopy do góry.
Mhm.
A tak poza tym trochę tu ciasno jest. Ja nie jestem jakiś specjalnie duży, raczej mniejszy.
Dla mnie bez problemu. Mhm.
Więc jakiś, powiedzmy sobie, ta, taki tłuściejszy Amerykanin to miałby z tym problem.
A wrażenia z jazdy?
Nie no, bardzo miłe. W miarę cicho w środku. Zawieszenie takie troszeczkę jak dla mnie to zbyt sprężyste takie. Czyli takie brzdęk, brzdęk.
Mhm.
Za bardzo słychać silnik podczas rozpędzania.
No ja tego też nie lubię akurat.
Mogłoby być ciszej, bo było nie było to Camry jest. A tak poza tym to bardzo miło, no. Bardzo prosto się to wszystko prowadzi. Nie wiem, czy tu nie za dużo tego wszystkiego na kierownicy jest.
Nowoczesna technologia. No i teraz, moi drodzy, cena. Jak tu się ona plasuje, ponieważ mamy do wyboru trzy warianty. Komfort, Prestige i Executive. Ceny teraz widzicie na ekranie, więc tak one się plasują. Oczywiście Executive to jest ta wersja najwyższa, tak jak tutaj właśnie testowany przeze mnie egzemplarz.
Dzwonię do Roberta Mularczyka, żeby zadać mu kilka pytań na temat Toyoty Camry. P R-owiec Toyoty Polska. Dzwonimy.
No dzień dobry wam, halo, halo.
Dzień dobry panu. To takie szybkie pytanie z zaskoczenia dla naszej publiki.
No.
E, powiedz, czy będzie Toyota Camry dostępna w kombi?
Kombi nie będzie, dlatego że to jest samochód, który pełni w Stanach rolę najpopularniejszego sedana klasy średniej. W związku z czym no tam kombi nie ma w tym rozmiarze. Tam raczej jeździ się albo dużymi pick-upami, albo wozi się większe gabaryty i większą rodzinę po prostu dużymi suwami. No.
A szkoda, bo powie, szkoda, bo powiem, że y, czytam w internecie wiele komentarzy i co, co naprawdę chyba drugi albo trzeci komentarz właśnie się y, tyczy tego, że ludzie chcieliby, apelują do Toyoty, żeby powstało kombi.
Taka prawda.
No dobrze, taka powiedz, bo to jest zagwozdka dla mnie. Dlaczego Toyota Camry jest dostępna w Europie tylko na rynku polskim, czeskim, węgierskim?
A to jest bardzo ciekawa historia, bo Polska by far jest największym rynkiem zbytu tego samochodu dla całej Europy. Wszędzie są ogony, u nas auto sprzedaje się pięknie. No i w związku z tym trochę w spadku te cztery kraje dostały w tej chwili e, znowu Camry kolejnej poprawionej generacji do sprzedaży.
A to ciekawe, powiedziałeś cztery kraje, czyli Polska, Węgry, Czechy i jeszcze coś?
Czechy i Słowacja.
A i Słowacja, i Słowacja jeszcze, a widzisz.
I Słowacja. Tak jest, tak jest.
Okej. No dobrze, bardzo Ci dziękuję, Robercie, za tę informację.
I better tell you before you get close. I'm a special case, I'm not like the other ones.
Moi kochani, nie musicie wcale wyjeżdżać z salonu suwem czy crossoverem. Możecie kupić sobie limuzynę. I to jaką limuzynę? Toyota Camry, która nie tylko dobrze wygląda, yy, jest komfortowa, jeszcze jest oszczędna. Przypominam, napęd hybrydowy piątej generacji. Toyota Camry to po prostu ikona. A Toyota Camry jest ulubiony samochód Amerykanów, który naj, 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 z, z, od dwudziestu dwóch lat jest to najchętniej kupowany samochód, osób, samochód, e, egzemplarz, zamówiłem, kurna. Moi drodzy, jesteśmy w środku, zapraszam Was tu na, no spoko. A ta, która stoi, nie to, ta.